W Polsce rocznie notuje się około dziesięć tysięcy zachorowań na choroby krwi zwane białaczkami. Jedną ze skuteczniejszych metod ich leczenia jest przeszczep szpiku. Aby zwiększyć bazę potencjalnych dawców, powiat kościerski w niedzielę już po raz trzeci zorganizował akcję Podziel się sercem w sercu Kaszub, czyli Powiatowy Dzień Dawcy Szpiku. W tym roku po raz pierwszy do akcji przyłączyła się Kaszubska Fundacja Podaruj Dzieciom Nowe Życie, w której bazie zarejestrowało się już ponad dwa tysiące osób. Fundacja od kilku lat znajduje potencjalnych dawców szpiku w kościerskich szkołach ponadgimnazjalnych. W bazie potencjalnych dawców szpiku mogą zarejestrować się osoby pełnoletnie, które są zdrowe i mają nie więcej niż pięćdziesiąt lat, chociaż w bazie dawców znajdują się także starsze osoby.
To naprawdę nic nie boli, a można komuś uratować życie i to jest takie ważne, no, że taką drob-, drobną cząstkę siebie można dać. A naprawdę wiele, wiele osób potrzebuje. No, zgodność dawcy jest no, bardzo rzadka. To jest jedna osoba na dwadzieścia pięć tysięcy, dlatego im więcej dawców będzie, im osób chętnych, no tym te osoby chore mają szansę wyzdrowieć, być, być zdrowi po prostu.
Drobną cząstkę siebie oddała Ewa Literska, która jest przykładem na to, że oddanie szpiku nie boli, a może uratować komuś życie.
Uratowałam życie jednej osobie, co prawda nie znam jeszcze tej osoby. A moja przygoda zaczęła się od tego, że w ostatniej klasie ogólniaka y, zapisałam się po prostu do rejestru. Y, Kiedy po roku czasu dowiedziałam się, że jestem już w rejestrze i po prostu zadzwoniono do mnie i zapytano się, czy chciałabym oddać szpik.
Dlaczego powiat kontynuuje tę akcję już od trzech lat?
Przede wszystkim bardzo wiele osób się rejestruje, znajdujemy dużo potencjalnych dawców szpiku, no i o to, o to chodzi przede wszystkim. Oprócz tego mamy okazję do spotkań, do wspólnej zabawy, także bardzo fajny cel i warto zorganizować taką imprezę.
Tego dnia na kościerskim rynku nie można było się nudzić, ponieważ organizatorzy zadbali o bogatą oprawę artystyczną.
Przygotowaliśmy dużo atrakcji, dużo darmowych atrakcji dla dzieci, zjeżdżalnie, konkursy, dużo występów artystycznych. Przede wszystkim całą dzisiejszą imprezę prowadzi Krzysiek Skiba, także jest mnóstwo śmiechu, dobrej zabawy. Koncert Weroniki Korthals, Młoda Kościerzyna. Cisewie przygotowało dużo słodkości dla wszystkich, którzy uczestniczą w tej imprezie. Naprawdę dużo, dużo rzeczy, nie da się wszystkiego wymienić.
Krzysztof Skiba nie tylko prowadził wydarzenie, ale także w niedzielę jako jeden z pierwszych zarejestrował się jako potencjalny dawca szpiku.
Myślę, że dzięki tej imprezie, dzięki takiemu piknikowi w centrum miasta, e, Ta wiedza na temat rejestracji szpiku, na temat wiedzy o oddawaniu szpiku na pewno powiększyła się w społeczeństwie.
I pan też dzisiaj się zarejestrował, prawda?
Jako jeden z pierwszych zgłosiłem się, stwierdziłem, że no byłoby to moralne, moralnie dwuznaczne, gdybym ja zachęcał do tej akcji, a sam w niej nie uczestniczył. Jako jeden z pierwszych oddałem krew.
Dzięki niedzielnej akcji baza potencjalnych dawców szpiku wzbogaciła się o dziewięćdziesiąt trzy osoby.